Proszę bardzo. Proszę pan.
Tak, abstrahując od tego, na ile to jest realistyczny scenariusz, gdyby taki reset amerykańskich stosunków w Europie się tutaj powtórzył i my byśmy się znowu zbliżyli do tych naszych e, przyjaciół ze wschodu, czyli byśmy z tymi, tymi w cudzysłowie braćmi Słowianami, czy to by nas od tych nieszczęsnych trzystu miliardów, mm, które mamy zapłacić, nie uchroniło? I
Nie wiem. Nie wiem, dlatego że, proszę pana, yy, bardzo dużo zależy od, jaki, od tego, jaki pogląd na tę sprawę miałaby Moskwa i Berlin. Nas nikt by nie pytał o to, <laughs> po co.
znaczy no już powiedzmy, że Putin chciałby zrobić na złość prezydentowi amerykańskiemu, no ale e, jeśli mogę szybko drugie pytanie tylko.
Proszę bardzo, proszę bardzo.
E, może on będzie trochę takie naiwne, ale załóżmy, że miałby pan wytłumaczyć komuś pozbawionemu takiej wyobraźni politycznej, z czym by się wiązała ta dominująca pozycja ekonomiczna, co za tym idzie społeczna, ale takim, jakby się to przełożyło na takiego po prostu szarego człowieka, tak?
No, no, szary człowiek, na przykład tutaj w Ciechanowie, jeśli by się okazało, że nieruchomości tutejsze muszą być, prawdopodobnie nie byłby wyrugowany z nieruchomości, którą zajmuje, tylko zostałby oczynszowany. Musiałby płacić haracz, no i tyle, wie pan. Teraz już nikt, teraz już nikt niewolników nie zabija. Jest taka książka Historia medycyny S S, w której to autorzy bardzo precyzyjnie, tak z niemiecką pedanterią, podają statystyki, takie właściwie wyliczenia, jak, ile Niemcy, znaczy Rzesza Niemiecka miała z jednego więźnia obozu koncentracyjnego. Okazuje się, że bardzo niewiele, około kilku marek, niecałe cztery marki. I to w dodatku przy uwzględnieniu nawet takich pozycji jak dochód z utylizacji zwłok. No to z żywego niewolnika ma się <laughs> znacznie więcej dochodu. Po co go zabijać? Raz, że to nieładnie, a po drugie, no po co? To, wie pan, można go eksploatować aż do śmierci. A czasami nawet i dłużej, bo długów narobi, to i jego dzieci można eksploatować. Proszę bardzo.
Rozmawiajmy poważnie. Jeżeli chodzi tutaj Rosja, Niemcy, Polska, to co te narody zbliża? Niemcy i Rosję. Wielka miłość do Polski, prawda? Może jakieś niesnaski między nimi są, prawda? I wojny bywały. To jest wielka miłość. Nigdy Niemcy nie pozwolą, żeby Rosjanie opanowali cały kraj, całą Polskę i Rosjanie nigdy nie pozwolą. Tak jak było w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku.
Oni pójdą na jakiś układ, prawda? I to jest uprawniona pana teza. Ja się z tą tezą zgadzam. Jeżeli chodzi tutaj o roszczenia żydowskie. Większość tych roszczeń żydowskich to nie ma spadkobierców. A jeżeli nie ma spadkobierców, to jest wszystkie.
Nie większość, wszystkie nie mają.
To jest konstrukcja prawna, prawda, że to mienie przechodzi na Skarb państwa.
Proszę pana, proszę pana, proszę pana, wszyscy o tym wiedzą.
Nigdzie od prawa rzymskiego. Prawo rzymskie mówi. No, wszyscy o tym wiedzą.
Wszyscy o tym wiedzą, również Żydzi o tym wiedzą, ale oni wcale nie mówią, że y, oni są spadkobiercami w rozumieniu cywilnoprawnym, tylko po prostu chcą dostać te pieniądze i tyle.
Ja wiem. Organizacje. No to jak ja bym powiedział, jestem przedstawicielem ziemian polskich, prawda? I chcę odebrać te majątki ziemskie, co tutaj były na okolicy, prawda? Na organizacje. To organizacje żydowskie, prawda? Różne stowarzyszenia chcą te majątki odebrać, scedować na siebie. To jest bzdura prawna totalna i można się bronić tym.
Proszę pana, ale proszę pana, no zgadzam się z panem, tylko jak przychodzi do pana bandyta, przystawia panu do głowy pistolet, to on nie, prawnych argumentów nie używa, tylko mówi dawaj portfel i tyle. I to wie pan, nie dyskutuje.
A od czegoś są nasze służby i nasze elity, może pseudoelity.
No, dobre pytanie, wie pan, dobre pytanie. Nasze służby są, to taki był dowcip kiedyś Gołas z Kobuszewskim, Jasiu Wężykiem. Jak pytał Kobuszewski Gołasa, do czego jest ta rura? A Gołas mówi, ta rura jest do niczego. <laughs> O, to właśnie.
Ale kwestia jeszcze ukraińska, prawda? No to trochę bym się z panem nie zgodził, już kwestia ukraińska, prawda?
Proszę?
Jeżeli tu ich to, czy nie uważa pan, panie redaktorze, że lepiej dla Polski, jeżeli ci Ukraińcy, tu Białorusini są, pracują jak wyznawcy islamu.
No.
Jeżeli chodzi o wpływy, prawda? Kiedyś rywalizowaliśmy z Rosją o wpływ na Słowiańszczyźnie. Do tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zachodnia Ukraina, zachodnia Białoruś była wtedy w granicach terytorium Polski. Ja myślę, że ta rywalizacja nadal się może i cicha odbywa, prawda? Czy nie, nie mamy na tyle siły, prawda?
Wie pan,
Ale okienka geopolityczne, panie redaktorze, mogą się zmienić.
o geopolityce, o geopolityce ja mam zdanie dosyć takie sceptyczne.
Jak się zmieniły w osiemdziesiątym dziewiątym roku, różnie to bywa.
A to z jednego powodu, bo nigdy tam się tak poważnie geopolityką nie zajmowałem, ale miałem kolegów, którzy bardzo byli wielkimi geopolitykami, ale proszę usiąść, wystarczy, że ja stoję. E, tak, <laughs> no i oni mnie przekonywali jeszcze w połowie lat dziewięćdziesiątych, że Polska powinna się złączyć z Rosją, dlatego że istnieje lej kontynentalny i ten lej kontynentalny przesądza o naszych wyborach takich politycznych. No prawie, że mnie przekonali. Prawie, że mnie przekonali, ale potem Polska zaczęła się starać o przyjęcie do Unii Europejskiej I ci sami koledzy, geopolitycy tędzy, zaczęli mnie przekonywać, że Polska powinna z Niemcami. Ja mówię, jak to? Przecież lej kontynentalny cały czas jest w tym samym miejscu. A co tam lej kontynentalny? Także przestałem wierzyć w geopolitykę, bo to takie są. To jest literatura.
Łojek chciał z Niemcami, panie.
Proszę bardzo.
Łojek chciał z Niemcami.
Wie pan, to, że w Polsce, to nieprawda, że w Polsce...
Trwały no, tysiące lat polską państwowość, kulturę, wisiał tam szable w workach, wisiał spod Chocimia, spod Cecory, spod Tucholski,
Proszę pana, to szkoda, że tak późno pan to pytanie zadał, bo już tu pani tego, ale powiem jedną rzecz. Polska leżąca w tym samym miejscu mniej więcej Europy geopolitycznie w swoim czasie była europejskim mocarstwem, które kształtowało politykę europejską, a nie tylko jej kibicowało. Więc w tym samym miejscu, także nie zwalajmy wszystkiego na miejsce, w którym jesteśmy, bo to cały czas w tym samym miejscu jesteśmy, tylko z jakichś innych powodów musiało to się... Ale, ale niech mi pan pozwoli, niech mi pan, niech mi pan pozwoli, niech mi pan pozwoli dokończyć, bo jak pan mi nie będzie przerywał, to nic nie zdążę powiedzieć, a już musimy się sprężyć. Otóż Polska była mocarstwem, ale nim być przestała z dwóch powodów. Po pierwsze, za panowania Zygmunta Augusta, więc bardzo wcześnie to się zaczęło, załamał się program ruchu egzekucyjnego, który prowadzić miał do wzmocnienia państwa i do wzmocnienia finansów państwowych. Ale to jeszcze byśmy jakoś wytrzymali. Natomiast bardzo poważne następstwa pociągnęły, pociągnął za sobą potop szwedzki. On trwał pięć lat, ale doprowadził do takiej dewastacji kraju, aż trudno w to uwierzyć, która jest porównywana ze zniszczeniami w czasie drugiej wojny światowej. Jest jak najbardziej porównywalna. I w rezultacie potopu szwedzkiego pojawiła się w Polsce grupa społeczna, której przedtem nie było. Mianowicie szlachta gołota. Szlachta gołota to byli ludzie, którzy utracili wszelkie źródła utrzymania, ale mieli jedną rzecz, prawa polityczne. I natychmiast się nauczyli te prawa polityczne komercjalizować. I tak się narodził Jurgielt, czyli agentura, która w, już w wieku siedemnastym, a zwłaszcza w wieku osiemnastym, to była plagą życia publicznego w Polsce.
Ale to nie szlachta gołota, panaberia, panie.
I I Sejm czteroletni, Sejm czteroletni dobrze rozpoznał sytuację i w jednej z ustaw pozbawił szlachtę gołotę praw politycznych. Odebrał im prawo głosowania na sejmikach, czyli wybierania posłów, czyli odebrał im prawa polityczne, ale niestety już za późno było. Niestety już było za późno. Także Polska upadła na skutek własnych błędów, które tam się były owocem między innymi działań państw ościennych, ale państwa ościenne nie mają obowiązku dbać o polskie interesy i siłę Polski i prężność narodu polskiego. Przeciwnie, niech państwo się zastanowią. Co by państwo, jaką politykę by państwo prowadzili, gdyby każdy z was był niemieckim kanclerzem? No przecież nie taką, która by, która by tu pozwalała na pojawienie się jakiegoś zalążka siły. Przeciwnie, tam gdzie taka groźba by się pojawiała, natychmiast trzeba by było to likwidować. No i więc nie dziwmy się, że tak robią, ale robią tak, dlatego że my im na to pozwalamy. Przecież gdzie indziej w krajach poważnych agentura idzie na powróz, a u nas nie, to jakby któryś nawet się sam powiesił, to zaraz był Boże, co to za krzywda mu się stała i tak dalej. Do tego doszło, że nawet przywódcy duchowi, biskupi nie widzą nic złego w tym, że ich kolegami są konfidenci. No to, no to co to? Do czego to może doprowadzić? Także, ale my na to pozwalamy, my się z tym godzimy i dopóki się będziemy godzić, to tak będzie.
Proszę Państwa, od, odprężył się cały świat w związku z tym, że problem syryjski został rozwiązany zgodnie z tym, co wymyślił nasz cudowny polityk Radosław Sikorski. Co prawda początkowo tak się chełpił, że to on, ale potem się okazało, że to nie on, że on tylko powtórzył pomysł kogoś innego, no ale w każdym razie Polska włącza się w ten sposób, powtarzając pomysły kogoś innego, do światowej polityki, dzięki czemu prezydent Obama z ministrem, właśnie nie prezydent Obama, tylko sekretarz stanu John Kerry z ministrem Ławrowem uzgodnili w Genewie, jak będą Syrię operować. No, będą Syrię operować zgodnie z rosyjskim planem, tak jak jeszcze za głębokiej komuny, nie wiem, czy ktoś z Państwa pamięta, też Polska podejmowała takie suwerenne pomysły. Był na przykład plan Rapackiego, utworzenia strefy bezatomowej w Europie, to znaczy usunięcia amerykańskiej broni jądrowej z Republiki Federalnej Niemiec. No i Rosjanie oczywiście dowiedzieli się o wszystkim z gazet, ale takim się to spodobało, że popierali ten plan Rapackiego, dopóki się oczywiście nie zdezaktualizował. W każdym razie suwerenne pomysły polityczne polskie znane były już i dawniej, no a teraz znajdują takiego genialnego kontynuatora w osobie pana ministra Radosława Sikorskiego, który zresztą ma zostać pierwszym sekretarzem NATO. No, skromnie jeszcze tego nie potwierdził, ale też skromnie nie zaprzeczył. Od razu mówiłem, że dobry kogut w jajku pieje. Pan Radosław Sikorski swoją polityczną karierę w ogóle zaczynał od razu od stopnia wiceministra i tak skromnie, bo myślę, że gdyby rozpoczął od stanowiska premiera, też by nie był tym zdziwiony. Proszę Państwa, ale my tutaj gadu gadu o Syrii, no jak tam będzie, tak tam będzie. Natomiast w naszym nieszczęśliwym kraju zakończyły się protesty związków zawodowych sfederowanych. Wszystkie trzy centrale wzięły udział w tych protestach. Wszystko odbyło się zgodnie z rytuałem, ale rząd, a w szczególności premier Tusk, zachował siłę spokoju. No i po ostatnim dniu protestu lepiej rozumiemy, dlaczego premier Tusk zachowuje siłę spokoju w obliczu tych straszliwych paroksyzmów. Otóż dlatego, że pan przewodniczący Duda wezwał wszystkich rodaków, żeby zbierali podpisy pod petycją o rozwiązanie Sejmu i w ten sposób zamierza, zamierza, że tak powiem, dokonać zmian politycznych w Polsce. No jest to jakieś rozwiązanie oczywiście, ale jak już te podpisy zostaną zebrane, to co dalej będzie? Ano dalej zostaną przekazane do Sejmu z nadzieją, że on jak te podpisy dostanie, to się rozwiąże. No ale jak się nie rozwiąże, to co? I tu mamy od razu wyjaśnienie, dlaczego premier Tusk zachowuje siłę spokoju. No bo jak Sejm dostanie te podpisy, to oczywiście uczyni z nimi to, co należy uczynić, ale się nie rozwiąże. Widzimy, że bardzo dużo pary się wytworzyło przez te ostatnie protesty, ale cała para, jak to u nas, idzie w gwizdek, w związku z tym nie ma żadnego powodu.
żeby rząd się tutaj czegokolwiek miał obawiać, a utwierdziłem się dzięki temu w przekonaniu, że ta sama ręka, która premiera Tuska na to stanowisko przywiodła, ta sama ręka wodzi za nos związkowców, którzy w rezultacie całą parę puszczają gwizdek. No i w ten sposób cała polityka sprowadza się, cały ten straszliwy konflikt sprowadza się do czynności rytualnych. Tymczasem dzisiaj media doniosły o rewelacji, że nasza nadzieja na lepszą przyszłość, mianowicie złoża gazu łupkowego, w trzydziestu procentach już koncesje na jego wydobycie kontrolowane są przez słynnego filantropa, to znaczy finansowego grandziarza Jerzego Sorosa. W związku z tym chciałbym przypomnieć Państwu pewną sekwencję wydarzeń z roku dwa tysiące dziewiątego, poczynając od roku dwa tysiące dziewiątego, kiedy to w Pradze odbyła się konferencja pod tytułem Mienie ery Holokaustu. Celem tej konferencji było stworzenie tak zwanych moralnych podstaw dla rewindykacji żydowskich w Europie Środkowej. Polskę reprezentował tam Władysław Bartoszewski, co oczywiście nic dobrego z tego dla Polski wyniknąć nie mogło. No i rzeczywiście Władysław Bartoszewski nie tylko Polskę tam reprezentował, ale to wydarzenie, mianowicie konferencja w Pradze, miało swój dalszy ciąg. W dwa tysiące jedenastym roku, na samym początku, utworzony został zespół H E R D przez rząd Izraela, który przestał zachowywać w tej sprawie jakiekolwiek pozory, i Agencję Żydowską. Celem tego zespołu H E R D jest odzyskanie mienia żydowskiego w Europie Środkowej. No i cały czas ten zespół pracuje. Na początku lutego dwa tysiące jedenastego roku bawiła w Izraelu delegacja rządu polskiego in corpore. Nie ukazał się właściwie z tej wizyty jakiś jasny komunikat. Na pewno sprawy rewindykacji były tam poruszane, ale ani słowa na ten temat nie powiedziano. Jedynie Władysław Bartoszewski w wypowiedzi dla którejś z izraelskich gazet wyjaśnił, że wszystkie ugrupowania parlamentarne są niezmiennie przyjaźnie usposobione do Izraela, co w przełożeniu na język ludzki oznaczało, że w roku wyborczym, bez względu na to, kto tam w roku wyborczym w Polsce, bez względu na to, komu tam bezpieka pozwoli te wybory wygrać, to izraelski program rewindykacyjny nie będzie zagrożony. No i rzeczywiście na, W maju dwa tysiące jedenastego roku bawił w Warszawie prezydent Obama, który w przeddzień przyjazdu do Warszawy otrzymał dwa listy. Jeden od takiej światowej organizacji restytucji mienia żydowskiego kierowanej przez byłego ambasadora Izraela w Warszawie Dawida Pelenga, no i od amerykańskiego, od Komitetu Helsińskiego przy Kongresie Stanów Zjednoczonych, żeby wywarł presję na rząd w Warszawie w kierunku realizacji tych roszczeń żydowskich.